Szpinak z makaronem penne, tuńczykiem i jajkiem sadzonym, duszonym w maśle. Mmm. Mm. Ro, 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 ro. Hop. A, idealnie. Każdy listek musi się wytaplać. Kluczem jest duszone jajko sadzone w maśle. Żółteczko się a, a, wylewa. Ja to wypróbowałam, przetestowałam, to jest po prostu rewelacja. A my dzisiaj w kuchni będziemy lekkostrawni i zaskakujący, ale rozpustni. A oprócz tego wszystko będzie bardzo łatwe i przyjemne. Co ja dzisiaj wam zrobię? Ja dzisiaj wam zrobię sałatkę z szpinaku, tuńczyka, makaronu penne i jajek duszonych w maśle. Tak, tak, dobrze słyszycie. Jajek sadzonych, duszonych w maśle, zupełnie innych niż macie obraz jajka sadzonego naszego polskiego u nas w kuchni. A ja to wypróbowałam, przetestowałam, to jest po prostu rewelacja. Od czego zaczniemy? Na niewielkim ogniu podgrzewamy patelnię, bo to będzie w ogóle klucz. Te duszone jajka to będą w ogóle klucz i wrzucamy na patelnię sporo, uwaga, sporo zwykłego masła. Nie żadnych klarowanych maseł, tylko zwykłego masła, żeby nam się zrobiła taka maślana kąpiel dla naszych jajek. To się będzie pomalutku roztapiało, a my w tym czasie zajmiemy się przygotowaniem wsadu zielonego, na który później wrzucimy nasze jajka. Co my tutaj mamy? My mamy szpinak baby umyty, odwirowany. Proszę bardzo, wrzucamy go do miski. Jeśli ktoś chce wykonać tytaniczną pracę, którą z reguły ja zatrudniam przy tym moje wnuczęta, można urwać ogonki od tego szpinaku i nie wyrzucać ich, bo potem można pokroić i posypać na wierzchu te jajka też na zielono. Zrobimy sos do szpinaku. My zrobimy sos bazowy, czyli winegret musztardowy. Co my robimy? Zaczynamy od oliwy z oliwek. Pamiętacie, prosta sprawa. Oliwa z oliwek. Jak wiecie, ja uwielbiam, jak zielone w sałatce jest wytaplane w sosie. Nie cierpię sałatek suchych. Ocet jabłkowy, chlub, mniej więcej jedna trzecia względem oliwy. I teraz oczywiście co damy? Damy tutaj miodek od Grzesia Czamary i miodów Czamara. Damy sobie taką łychę miodu. Ten sos powinien być taki, że powiem, zdecydowanie słodko-kwaśny. Mm.
Jak ktoś mi zwraca uwagę, że oblizałam palec, to informuję uprzejmie, że ten jest oblizany. Będę unikać dotykania jedzenia nim za chwileczkę. A oliwa, miód, ocet jabłkowy i damy sobie, no ja lubię, jak on jest musztardowy, więc damy sobie dwie łyżki, to jest musztarda miodowa. Możecie dać każdą, może być chrzanowa, może być e, e, każda dowolna, jaką lubicie, może być e, Dijon. I teraz co robimy? Będziemy mieszać sos. Pamiętacie, oliwa z oliwek, ocet jabłkowy, miód, musztarda. Nie macie miodu, może być syrop z agawy. Nie macie nic innego oprócz białego cukru, może być cukier, dłużej trzeba pobełtać. Pamiętacie, przy jakim ja hicie zawsze robiłam ten sos? La cucaracha, la cucaracha, da da di da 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 dam, da ra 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 ra, da ra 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 ra, da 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 dam. I tak bełtamy, aż nam się ten miodek, ja to, słuchajcie, pomieszam, bo miodek na dole się osadził, a przy okazji spróbuję ten sos, czy on jest wystarczająco zrównoważony, czy trzeba go jeszcze dorównoważyć. A! Idealnie. Oliwa, jedna trzecia octu jabłkowego, miodu ile lubicie, wybełtać, musztarda, może być jogurt, może być jeszcze koperek. I teraz sprawa jest najprostsza, bo wlewamy ten sos na szpinak. Hop. Wymieszamy szpinak z sosem. O! Do szału, do dna. Jak ta, słuchajcie, miłość, co ma wybaczać. Do ostatka, do szału, do dna. Szpinak mamy wymieszany. Jeszcze nie. Każdy listek musi się wytaplać. Każdy listek musi mieć kontakt z sosem. I teraz wbijamy jajka. Ostatnio nauczyłam się, bo miałam spotkanie z bardzo sympatycznym szefem kuchni, że szefowie kuchni jajka rozbijają zawsze o płaską powierzchnię. Mnie to zaskakiwało, dlaczego o, pła- na, o płaską powierzchnię. A on powiedział, że jak się to robi o kanciastą, to można roztłuc żółtko. To prawda i ja teraz rozbijam jajka o płaską powierzchnię na miseczkę, czy przypadkiem nie jest jakieś lewe, i na to ciepłe masło, nieskwierczące. To jest podstawowa sprawa, żeby to nie było. O, widzicie, i rzeczywiście te jajka się w ogóle nie ma ryzyka, że rozpadną. O, zobaczcie, widzicie, ja nie wiedziałam o tym, że się o płaskie rozbija. Zawsze szukałam noża albo rozbijałam o jakieś brzegi. A tu proszę, mistrzowie kuchni jajka na jajka sadzone roz, rozbijają o powierzchnię płaską. Na dosyć małym ogniu. Ja tu mam teraz ustawioną taką szósteczkę.
One się muszą w tym maśle dusić. Żadnego skwierczenia, żadnego smażenia. Spokojnie czekamy, aż jajka się zetną tak, że będzie w ogóle bez żadnych brązowych takich falbanek, jakie się robią, chrupiących i tych pęcherzy. To białko ma się ściąć. O, zobaczcie, ono się ma spokojnie, bez skwierczenia w tej temperaturze ścinać. Do tego szpinaku, to nie jest obowiązkowe, ale że ja nie mam dziś innego węglowodanu, wrzucimy sobie garść makaronu penne i wymieszamy to bardzo dobrze. O, o, oj, skwierczy, za duże, ma nie skwierczeć. Wracamy na piąteczkę, żeby nam się, broń Boże, nie przypiekło. O, i mieszamy nasz szpinak z makaronem. Możecie mniej makaronu, więcej makaronu, możecie wcale makaronu. O, proporcje są kompletnie nie do opisania. Żadne, to jest wasza inwencja, może być nawet bez, nie ma większego znaczenia. I my teraz sobie będziemy już pomału przygotowywać serwis. I teraz przekładamy to na michę. Jest. I teraz ja mam tutaj tuńczyka z oliwą, z, w oliwie z oliwek. Można kupić takiego tuńczyka. Nie w sosie własnym, w oliwie z oliwek. I teraz kruszymy na to wspaniałe, mięsiste, cudowne kostki tuńczyka. Jajka nam się nie przypiekły. Zobaczcie, one nam się przepięknie udusiły w maśle. Tego masła po tych jajkach też nie wywalajcie, tylko zbierzcie pianę, bo to będzie wspaniałe masło klarowane do innych dań. I my teraz sobie każde to duszone jajko, nie solimy jajek na patelni, nie wiem, czy wiecie o tym, bo wtedy nam puszczają wodę. Zobaczcie, zobaczcie. Jajko nie jest w ogóle przypieczone, jest cudownie uduszone. Jakbyście tutaj wlały odrobinę wody i przykryły, to ono by się w ogóle zaciągnęło taką błonką białą, ale ja już takich fidrygałów nie, nie potrzebuję. O, zobaczcie, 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 jak to wygląda. Trzy. Zobaczcie, jak to jajko wygląda. Ono jest totalnie uduszone. Nie ma żadnego przypieczenia. To masło roztopione jest na powierzchni ściętego białka, a żółtko jest w środku cieplutkie, ale nie jest ścięte. Nie daj Boże. I teraz dopiero bierzemy się za przyprawianie, czyli solimy jajka, Na patelni one nam puszczą wodę i będą się bardzo słabo ścinały. Piszcie, czy wiedziałyście o tym. I ja oczywiście, można tutaj posypać to chili, e, można posypać to. Ja akurat tutaj posypię pieprzem, bo szczerze mówiąc dzisiaj nic innego po świętach jeszcze nie mam. Proszę bardzo i tada! Szpinak z e, makaronem penne, tuńczykiem i jajkiem sadzonym, duszonym w maśle. Słuchajcie, duszone jajko sadzone zawładnęło moją jajkową e, sympatią. Absolutnie dużo bardziej wolę niż te spieczone polskie takie wióry. No to teraz nic innego nie pozostaje, jak oczywiście spróbować, bo mnie bez spróbowania nie wypuścicie, jak rozumiem, z, ze studia, więc to się... To też można nałożyć każdemu osobno na talerz, chociaż ja nie lubię, ale zobaczcie, to się sympatycznie też nakłada. O! I jedziemy teraz z tym koksem. O! Kto jest głodny? Jula, chcesz tutaj dostać? Proszę bardzo, chodź. Proszę bardzo, a ja sobie nałożę. O! I to jest... Uwaga, najpierw zobacz to jajko. Co to znaczy to jajko duszone w maśle? Czy ty widzisz, jak ono się kroi i jakie ono jest w ogóle megastyczne? I mów, jak ono smakuje.
Bardzo delikatne, pyszne. Bardzo delikatne, pyszne jajeczko. A teraz jedziemy do, do tuńczyka i makaronu.
Do tuńczyka i makaronu. Proszę bardzo. Mmm. Mmm. Mm. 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 A wiesz, jaki ja moment lubię? Jak położę sobie to jajko, przetnę to żółteczko.
I rozlejesz.
Uwaga, przecinamy. Uwaga, tniemy żółteczko. Żółteczko się a, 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 wylewa, wylewa na ten szpinaczek i mamy jeszcze do tego wszystkiego.
Co za odgłos. Mm, pyszne.
Słuchajcie, dziewczyny, my tu, widzisz, jaki prosty obiad?
Naprawdę, bajka.
Kluczem jest duszone jajko sadzone w maśle, niesmażone. Mam nadzieję, że wam się podobał ten przepis.